Miesiąc przerwy mieli hokeiści Czarnych Panter w rozgrywkach Beskidzkiej Amatorskiej Ligi Hokejowej. Przerwa podyktowana jest tym, że ze względu na remont lodowiska w Czeskim Cieszynie kolejka rozgrywana jest na raty w Hawierzowie. W czwartek 5 grudnia na lód nasi zawodnicy wyjechali przeciwko HC Kozubova. Od pierwszych minut było widać przewagę Panter w każdym calu. W 10. minucie pierwszego gola dla nas zdobywa Mateusz Dudkiewicz. Kolejną bramkę w tym spotkaniu dla nas zdobywa Marcin Słama i przez większość spotkania prowadzimy 2-0. Co chwilę również mamy szansę i prawdziwy prezent od Mikołaja, taki jak na przykład gra w przewadze i to aż o dwóch zawodników. Jednak nie potrafimy z niej skorzystać, a to się mści w końcówce spotkania. Kozubova po naszych błędach zdobywa dwa gole i o wyniku meczu decydują karne, których do bramki nie trafiamy ani razu. Na otarcie łez pozostaje nam więc jeden punkt.
No, gratulacje chłopakom za walkę. Szkoda punktów, bo mieliśmy 3 punkty już 5 minut do końca. Bałem się o tą przerwę, której nie graliśmy tak miesiąc i bałem się o jak będziemy wyglądać, bo Kozubova jednak dobry zespół, ale postawiliśmy warunki, mogliśmy wygrać dzisiaj 3 punktami, taki jest sport, no to jest piękny hokej, no. Przegraliśmy, ale z podniesioną głową, także szacunek dla chłopaków, dla wszystkich. Mamy jeden punkt bardzo ważny z Kozubową. Gramy jeszcze jeden mecz.
Następny mecz Czarne Pantery rozegrają we wtorek 17 listopada, a o punkty powalczą z HC Nebory. Dla portalu Śląska Cieszyńskiego ox.pl Przemysław Lose.